Siemanko, jestem Keniek, witam was na kanale TechSpec i witam was w recenzji tego oto smartfonu, czyli Xperia J. Zacznijmy od pudełka. Pudełko wygląda tak, mamy oczywiście trzy wersje kolorystyczne, które widzicie tutaj. Podstawowe parametry na pudełku. Dobra. Pudełko w środku wygląda tak, no w miarę fajnie. Co mamy w środku? Oczywiście instrukcje, gwarancje itp. itd. Przejściówkę. Trochę brudna, oczywiście Sony. Podstawowy kabel micro USB, no, taki dają już, taki dawali nawet do Xperii Sony Ericssona jeszcze, Xperii X8, tak, 8. Dawali nawet taki kabel, taki podstawowy, nie jest jakoś długi, ale co zrobić, nie? Dobra. I przejdźmy do telefonu, który prezentuje się następująco. Mamy oto tak, odbijam się, folia jest założona. No i zacznijmy może od wymiarów, czyli mamy 124,3 mm na dłuższym boku, 61,2 na krótszym i 9,2 mm grubości. Mierzone, jeśli się nie mylę, w najgrubszym miejscu, choć nie jestem tego pewien, czy w najgrubszym, czy nie. Telefon ma ekran TFT oczywiście, 16 milionów kolorów, 4 cale mamy tutaj. Rozdzielczość tego telefonu to 480 na 854, co nam daje 245 pikseli na 1 cal. Telefon ma wbudowane 512 MB RAM, pamięci to ma 4 GB, z czego dla użytkownika mamy niecały gigabajt, tak jest. Kochamy was, Sony. Procesor, jaki został tu użyty, jest to Qualcomm MSM 7227A o taktowaniu 1 GHz, a układ graficzny to Adreno 200, tak już dobrze mówicie, przestarzała specyfikacja, ale co zrobić? Dobra, złapiemy teraz a dobra, przejdźmy może Do tego, jak to się prezentuje. U góry mamy kamerkę i głośnik do rozmów. Oczywiście standardowe klawisze, back, home i manager. Dobra, z góry przejdźmy. Mamy na środku port. O, teraz widać port mini jack 3,5 cale. Z tyłu mamy włącz, wyłącz, zablokuj, odblokuj, regulacja głośności. Choć ten, nie wiem, czy to z używania ten, ale jest dość płytki i często się go myli z pozostałymi klawiszami. Na spodzie nie mamy nic poza tutaj, ta dziurka to nie jest pęknięcie, tylko to mamy na bryloczek jakiś. Z lewej strony mamy port micro USB, który jest dość w miarę. Oczywiście aparat 5-megapikselowy z diodą doświetlającą. Obudowa się, widzicie, palcuje, rysuje, ale to jest jej wada niestety. Klapka wygina się, ale nie tak jak w Galaxy S, tych nowszych, no nowszych, nie nowszych. Mamy oczywiście slot na kartę SIM zwykłą i na kartę mini SD. Bateria, jak widzicie, jest olbrzymia i mogę z czystym sumieniem powiedzieć, trzyma 3, 4, 5 nawet dni. Jest bardzo dobra, oczywiście głośnik. Niestety jest trochę zdarte, no, zdarte, no. To wszystko. Tu mamy bardzo fajne podświetlenie. O, widzicie tutaj. Tu mamy, możemy sobie ustawić, jak SMS-y przychodzą itp. itd. Także wiecie. Dobra, no to przejdźmy do samego telefonu. Odblokujemy. Oczywiście mamy tu autorską nakładkę Sony, która wygląda, jak widzicie, bardzo ładnie. Oczywiście przejdziemy do informacji o telefonie. Mamy tu wersję Androida 4.1.2. Kurde, nie mogę złapać autofokusa. Jest to najnowszy Android dla tego telefonu. Oczywiście nakładka system chodzi bardzo płynnie, choć zdarzają się przycięcia niestety, ale posiada on tylko 512 MB RAM, co jest na ten telefon za mało, bo też ma bardzo duży wyświetlacz i przydałoby się mu ciutkę więcej. Ale dobra, przejdźmy do ekranu.
Który jest po prostu przepiękny. Popatrzcie na odwzorowanie barw. O kurde, wy nie będziecie widzieć. No ekran, no musicie mi uwierzyć na słowo. Ekran jest przepiękny. Jedno słowo, przepiękny. Oczywiście, że to jest Sony, mamy aplikację Walkman. Puścimy jeden moment, chyba ostatnio było przy recenzji, także dzisiaj też to puścimy.
W poszukiwaniu szczęścia, szczęścia, w poszukiwaniu szczęścia tu. W poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały świat, przemierzamy wszechświat, dobijamy dobrami tam, oczekujemy wejścia. Cały ten świat jest u stóp nam, cały świat jest u stóp, bracie, siostro ma. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą. Pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie dosięgnie, sięgnie już nas. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą. Pójdziemy razem tam.
Mam nadzieję, że Wam tyle wystarczy. Nagrania muzyki jest to Walkman, narzędzie Sony, bardzo dobrze no, odtwarza dźwięki, wszystkie kodeki. Głośność głośnika jest przyzwoita, o przepraszam, choć przy największej głośności są problemy z tym. Oczywiście zdjęcie o ekran, a to do tego przejdziemy później. Dobra, no to jedziemy szybko z wydajnością. Odpalamy kwadranta. O programie to nie. Dajmy informację o systemie. ARMV7. Dobra, no to pełny benchmark, jedziemy z koksem. Nie jest to jakiś super wydajny procesor, ale powinien dawać radę. Dobra, wyciszam się, aby oglądajcie to w przyspieszonym tempie.
Test się zakończył i mamy wynik, jest to 2109. Lepiej niż Galaxy Nexus S i HTC Desire. Trochę brakuje do Optimusa 2X. Jest oczywiście też słabszy od... No nie widzicie. Stójcie, złapię wam ostrość. O, właśnie widzicie, 2109. O, wyłączył się. 2109, tak jest. No jest to dość przyzwoity wynik. Jak na smartfon tej klasy cenowej. Oczywiście włączamy teraz AnTuTu Benchmark, który przez wielu jest uważany za lepszy benchmark do testowania smartfonów. Ostrości nie chcę złapać. O. Mamy wynik. Jest to wow, the fuck. Wow. 4125 wyniki. Czyli jest to bardzo mały wynik. Czekajcie. Anuluj. Starał się. 4000. Jest to niezbyt wiele na Ten smartfon liczyłem na więcej. Co tu ma dużo? Adreno, oczywiście specyfikacja telefonu. Qualcomm Adreno 200. I to wszystko, co mówiłem. Dobra, przejdźmy teraz dalej. Dobra, no to co? Czekajcie, niech to znajdę. Gry. Mam tu Subway Surfer. Gry mniej wymagające chodzą dość płynnie, choć wiadomo, nie można czegoś nie wiadomo jakiego wymagać, no ale takie mniej wymagające chodzą płynnie. Przejdźmy do ostatniej rzeczy. Nie ostatniej. Jeszcze wiadomości. Klawiatura wygląda tak, pisze się bardzo przyjemnie, tak krótko mówię. I ostatnia rzecz, czyli aparat. Tak jest, damy sobie tutaj ten. Klikniemy jeszcze jedno. Albo nie, dobra. Zdjęcia robi przyzwoite, przyzwoite, nie najlepsze, ale dość przyzwoite. Jak widzicie. Zdjęcia te nie są najgorsze, choć w ciemności są beznadziejne, mówię tu od razu. Są beznadziejne. Dobra, czy polecam ten telefon? Nie, nie. Za tą cenę mamy ZTE Grand X In, który jest sporo wydajniejszy, ma lepszy aparat, niestety jest gorzej wykonany. Ekrany mają te same, ale za tą cenę jednak chylę się ku ZTE Grand X, gdyż jest wydajniejszy. O, odkurzacz chodzi, także kończymy to szybko. Jest wydajniejszy i dlatego nie polecam tej Xperii, choć jest lepiej wykonana. Pod tym względem tylko jest lepsza. Także dzięki i ma lepszy dotyk. Dzięki, że to oglądaliście. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał i zapraszam was do następnych filmów z tego na tym kanale. Hej!